Drodzy i kochani widzowie, w dzisiejszym odcinku będą działy się niesamowite rzeczy. Cóż to za odcinek, Piotrze, zapytacie? Są to oczywiście planszowe premiery, które zawsze witacie z otwartymi ramionami na początku każdego miesiąca, gdzie opowiadam Wam, jakież to rzeczy na GameFoundzie się ukażą, ale też jakie gry nasi polscy wydawcy zamierzają, bo nie zawsze to robią, dowieść w miesiącu. W tym przypadku jest to luty dwa tysiące dwudziestego piątego roku, ale nie to, że na GameFoundzie pokaże się wreszcie Star Trek Ascendancy w połowie tego miesiąca. To nie jest najważniejsze. Słuchajcie, najważniejszą rzeczą jest pewien fundament, który położył Carlos, a Marek go sprzedaje w swojej firmie Geekmod. Macie link w opisie do tego filmiku. Ten fundament stworzony przez Carlosa, sprzedawany przez Marka, który może być takim nowym rozpędem dla Europy, która utknęła trochę w marazmie, przykręcając i przytwierdzając korki do buteleczek, i to jest, można powiedzieć, nasz, nasz gigantyczny wkład w rozwój nauki, ale inni sobie jakieś tam rakiety wymyślają, Starlinki, A I i w ogóle Bóg wie cuda. My w Europie troszeczkę żeśmy stanęli, ale być może to, co zostało stworzone przez chłopaków, nada pewien rozpęd twórczy naszej europejskiej cywilizacji, ponieważ, uwaga, siedzicie, jak nie, to się usiądźcie, jak stoicie, to wyobraźcie sobie, że siedzicie, ponieważ Carlos zaprojektował insert do kalaxa. Insert do kalaxa. I teraz pewnie wszyscy przerwali oglądać, dalej już nie będziecie oglądać. Zobaczycie sobie, co to jest. Tak jak powiedziałem, link w opisie do tego filmiku, można sobie to kupić na stronie Geekmoda i możecie sobie wsadzić to w swojego kalaxa, żeby nie było, i poustawiać tam różne rzeczy. Pff, no po prostu nic ciekawszego chyba tutaj nie usłyszycie. Ale jakbyście jeszcze chcieli, to chwytajcie wasze herbaty, tudzież kawy w dłoń i, i jedziemy z tematem. Co ci nasi wydawcy wydają w lutym? Czy się obudzili po styczniu, czy jeszcze nie? Już dwudziestego drugiego marca zapraszam Was serdecznie na drugą naszą imprezę dziejącą się na stadionie. Tym razem wynajęliśmy stadion Legii Warszawa i zapraszamy Was na Rzuć Kostką. Planszówki, R P G, bitewniaki, malowanie figurek, wspólne nagranie najlepszej pięćdziesiątki gier według widzów i wiele więcej. Bilety w sprzedaży od siedemnastego lutego od godziny siedemnastej, a przez pierwsze czterdzieści osiem godzin do każdego biletu pakiet dodatków do gier. Zapraszam. Jeśli Mówię jeśli lubicie gry kafelkowe, to wydaje mi się, że wydawnictwo Czacha Games ma dla Was coś ciekawego, ponieważ dawno, dawno temu, a to dobra, nie aż tak dawno temu, pokazywałem Wam na kanale grę pod tytułem Middle Ages. To był taki nietypowy kafelkowiec, gdzie układacie sobie te kafelki troszeczkę inaczej, tworząc też pewnego rodzaju historię, jeśli oczywiście ktoś ma bardzo bujną wyobraźnię. I to było na tyle ciekawe, na tyle regrywalne, na tyle proste, że mi się to spodobało, tak więc Wam już wtedy to polecałem. Teraz już nie tylko mogę Wam to polecić, tylko po prostu powiedzieć, że ta gra kafelkowa jest. Jak komuś brakowałoby informacji z tego mojego lakonicznego opisu, no to oczywiście odsyłam do recenzji mego autorstwa, która na kanale od jakiegoś czachu, cza, czachu, ha, czachu, czacha, nie? A, suchary się same robią. Od jakiegoś czasu już na kanale jest. Tak więc Middle Ages jest Kurczę, nawet to ładnie wygląda. Boże, muszę napisać im, żeby przysłali... Ale mi zrzucili cytat na stronie. Przecież to tutaj jakieś inne opisy. A o Piotrka jaki jest cytat na stronie Czachy? Piotr Game. Piotr Jasik, Game Troll T V. Dobra jest ta gra. Ja muszę chyba zacząć układać troszkę bardziej rozbudowane zdania. Middle Ages. Dobra gra to jest. Wydawnictwo Egmont wyda dwie gry, takie mniejsze, poręczniejsze. No i pierwsza z tych gier jest to gra pod tytułem Kolorowe Trójkąty, z której, jak się dowiaduję, jest to gra dla dwóch do czterech graczy na około trzydzieści minut, w której waszym zadaniem będzie dokładanie kafelków trójkątów tak, żeby do siebie pięknie kolorem pasowały, dzięki czemu, no dzięki czemu gra będzie tutaj szła naprzód, a wy będziecie mieli szansę wygrać. Pewnie łatwe to nie jest, zobaczę, jak grę dostanę. Następna gra, która jak tylko zobaczyłem, to spowodowała taką, nie wiem, gęsią skórkę, bo ja Ubongo lubię, ja Ubongo rozumiem, że one się może podobać, ale ja jestem po prostu tak cienki w Ubongo, że prawie wyprzedzam tutaj swoją cienkość w grze Galaxy Trucker właśnie w grze Ubongo. No ale dobra, Ubongo Travel to jest po prostu mniejsza i podróżna wersja Ubongo, tak więc jeśli lubiliście te tetrisowe kształty dopasowywać do elementów, lubicie to robić szybko i jesteście w tym dobrzy, to proszę, ale ja w to nie będę z wami grał, bo po prostu frustruję się przy tej grze. Ubongo Travel i kolorowe trójkąty od Egmontu w lutym. Galakta. Galakta będzie miała dwie premiery, jedna nie wiadomo, ale też będzie miała dodruki gier, więc bardzo proszę, słuchajcie, co tym razem Galakta wymyśliła. Uwaga, zaczynamy chyba od, zresztą nie wiem, która gra jest bardziej wyczekiwana, no ale dobra, zacznę, niech to będzie w kolejności alfabetycznej. Słuchajcie, Cyklady, edycja legendarna, pakiet stworzeń herosów, zestaw oddziałów i flot i oczywiście sama podstawka, czyli Cyklady, czyli jest to zliftingowana, odświeżona, trochę zmieniona w stosunku do tego, co było z poprzednią wersją Cyklad, gra strategiczna, w której będziecie przenosić się do starożytnego świata, będziecie korzystali z mitycznych, mitologicznych potworów po to, żeby uwalić przeciwnika. Plansza zmieniona, kilka zasad też zostało zmienionych, pewien jeden bóg został dodany, tak więc kto znał Cyklady, to nie jest tak, że dostaniecie po prostu grę w nowych łaszkach, to też, ale troszeczkę tam zmian zaszło. To Cyklady, gra, na którą bardzo mocno czekam i wszystko wskazuje na to, że w najbliższym tygodniu będziecie mieli jej recenzję na kanale. Mianowicie jest to gra pod tytułem Pax Hispanica plus trzy zestawy takie dodatkowe, więc jeśli sobie to wszystko kupicie, no to tam trochę złociszy już trzeba będzie wydać, ale Pax Hispanica już do kupienia nawet jest, nawet już ją widziałem w sklepie, ale lutowa taka premiera i warto byłoby o tym powiedzieć, jeśli lubicie klimaty pirackie, tu kolonie, tutaj jakieś pojedynki, bitwy i no, taką dosyć mocno złożoną grę, jak to na Paxy przystało, no to bardzo proszę, Pax Hispanica, duża, wielka, taka piracka gra już jest dostępna. Jedna rzecz, tutaj wydawca się waha, zastanawia, mianowicie Heroes of Land, Air and Sea, czyli gra, która jakiś czas temu dłuższy została już zrecenzowana przez Carlosa. Możecie sobie zobaczyć jej recenzję na kanale. No tutaj jest taki znaczek zapytania postawiony, a nuż widelec może będzie, może nie będzie, ale no cała reszta też w wypadku Galakty pojawia się i jawi się pysznie, mianowicie do druki. Słuchajcie, do druki takiej gry jak Gra o Tron, czyli jeśli lubicie komuś wbić nóż w plecy, to bardzo proszę, ostrzcie swoje noże, zakupujcie grę o Tron i tam bawcie się dosyta. Kolejna rzecz, czyli Star Wars Rebelia plus dodatek Imperium u władzy, też jako dodruk będzie funkcjonował w tym miesiącu. No i oczywiście różnego rodzaju dodatki do gry Mansion of Madness. Jeśli coś Wam brakuje, no to bardzo proszę, są, czy będą prawdopodobnie te dodatki w lutym dostępne, przy czym wydawca tutaj zaznacza, że właśnie los herosów, <laughs> jak również tych dodatków, no niekoniecznie może być stuprocentowo pewny i to lekko może przesunąć się też na marzec, więc a nuż widelec na początku marca będę mówił to samo, ale oczywiście czas pokaże i zobaczymy. Na razie takie rzeczy od Galakty. Pax już jest, Cyklady idą i, i z tego się należy cieszyć, bo Pax to, pff, to jest naprawdę świetna gra, a Cyklady zobaczymy, jak będzie wyglądało to w nowej wersji. Wydawnictwo Granna. Wydawnictwo Granna postanowiło wydać kilka gier podróżnych. Macie oczywiście teraz rzut wszystkich tych gier podróżnych, które wydadzą w tym miesiącu, ale wydaje mi się, że jedna zasługuje na taką szczególną uwagę. Mianowicie jest to gra, na którą spędziłem ja swojego czasu trochę godzin, bym powiedział, ale też tutaj młodsze pokolenie też bardzo chętnie gra w tę grę. Mianowicie mówię tutaj o grze pod tytułem Super Farmer. Super Farmer to nie jest tylko gra dla młodego pokolenia, absolutnie. Też dorośli się całkiem dobrze w tę grę bawią, szczególnie też ci, którzy w ogóle zaczynają przygodę z grami planszowymi. No to teraz została przygotowana gra podróżna, czyli po prostu zminiaturyzowane elementy i w waszego Super Farmera będziecie mogli się bawić w wersji podróżnej i zapakować i tyle. Więc nie tylko inne gry podróżne, ale proszę, Super Farmer tutaj w mojej opinii zasługuje na szczególną uwagę, tak więc o tym mówię. Muduko. Muduko wyda dwie gry i tutaj chciałbym serdecznie podziękować pani Ani z wydawnictwa Muduko, że no wiedząc, że mogę niekoniecznie wiedzieć coś o tych grach, to przysłała mi warty, piękny, zwarty opis, gdzie mogę Wam go przeczytać, żeby nie być na głupka i nie mówić o czymś, o czym nie mam pojęcia. Więc pani Aniu, serdecznie dziękuję. Uwaga, zaczynamy sobie od gry pod tytułem Trucizna. Jest to gra, w której w trzech wielkich kotłach w mrocznym lochu czarnoksiężnika ważą się magiczne wywary. Uodpornij się na szkodliwe eliksiry i wyeliminuj konkurencję. Mm, trochę brutalnie. Zagrywaj kartę eliksirów, ale uważaj, by nie przelać kociołka. Jeśli łączna wartość kart w kociołku przekroczy trzynaście, trzeba będzie je zebrać. Tak więc uważamy, ponieważ gra z dreszczykiem. Liczba graczy dwa do sześciu osób. No i spoko, czyli taka prosta rzecz. Spiżarnia Wróżki, zaczarowana gra rodzinna. To druga gra, którą wyda Muduko. Każdego dnia o świcie leśna wróżka wybiega ze swej chatki na skraju lasu. Właśnie sobie to wyobrażam, by na miejskim targu wystawić na sprzedaż potrawy, mikstury i amulety. W tym czasie jej pomocnicy, skrzaty, zbierają w okolicy magiczne składniki. Aha. Muszą się jednak śpieszyć, mają czas tylko do zachodu słońca, bo gdy zapadnie zmrok, z niezebranych ziół, kwiatów, grzybów, owoców leśnych wyparuje cała magia. Aha, czyli po prostu łazimy, zbieramy różnego rodzaju rzeczy. Jest też tryb dla młodszych graczy, gdzie mamy wariant kooperacyjny. Okej, spoko. Czyli można powiedzieć dwie proste karciane gry od Muduko w tym miesiącu. Ogry Games. Ogry Games wreszcie przyjęły z otwartymi ramionami pewną grę, na którą czekaliście, bo oni pewnie też czekali, bo wy czekaliście, a jak wy czekacie, no to stwarzacie pewien nacisk na wydawcę i on też wtedy bardzo czeka. Mianowicie jest to gra pod tytułem Sniper Elite. Sniper Elite razem z dodatkiem Sniper Elite Orle Gniazdo. Słuchajcie, Sniper Elite jest to gra, w której będziecie się dzielić na drużyny. Jedna osoba będzie właśnie tym snajperem, która będzie chodziła, korzystała z takiego motywu ukrytego ruchu, no a cała reszta będzie się wcielała w pewnych oficerów, którzy chcą wykorzystać swoje specjalne zdolności po to, żeby ten snajper lekkiego życia nie miał. Tak więc jeśli szukaliście i czekaliście bardzo mocno z wytęsknieniem na tę grę, no to bardzo proszę, Ogry Games, nawet sobie sprawdziłem przed chwilą, mają to wszystko już na składzie, można sobie to kupić, nabyć i po prostu się tym cieszyć. Wreszcie. Portal. Co portal ciekawego nam w tym miesiącu sprawił? Otóż sprawił nam grę, dodatek do tej gry i jeszcze jedną grę. Więc co to jest? Zobaczmy. Jest to gra pod tytułem Septima i od razu Wam coś powiem, bo jeśli sobie kupicie na stronie portalu za trzysta osiemdziesiąt dziewięć złotych ten zestaw Septima plus dodatek Omeny i zmienionokształtość, to otrzymacie dodatkowo aż dwa rozszerzenia, metalowe znaczniki wiedzy i z czterdziestoma ośmioma znacznikami w trzech nominałach oraz mini dodatek Kendra's Workshop z jednym nowym żetonem wiedźmy i dwoma nowymi budynkami. Ok, więc jakiś taki bajer na zachętę, żeby kupić u wydawcy jest. Ale co to jest w ogóle Septima? Słuchajcie, Septima jest to gra, w której pokierujecie zgromadzeniem czarownic i zostaniecie nową Septimą, pierwszą wśród wiedźm w tej rywalizacyjnej, pełnej integracji grze planszowej. No, no to można powiedzieć e, taki mm, do, dosyć tytuł enigmatyczny, ale e, jakby tutaj nie było, sprawdziłem sobie wcześniej, e, kolejna gra euro od portalu. Mm, sporo tych takich eurogier ostatnio się pojawia. Tutaj e, portal bardzo mocno idzie z trendem tego, co kupujecie, no i bardzo dobrze, e, dzięki czemu pewnie im coraz lepiej się wiedzie. Następna mm, gra to jest taki, oh, trochę nie rozumiem, to kolejna gra w stylu gra karciana, masz numerki, no i będziesz musiał się pozbyć swoich kart. Jest to jakaś teraz straszna moda wśród wydawców, żeby takie gry tłuc. Widać, to się bardzo dobrze sprzedaje, może są jakieś, nie wiem, miejsca, okienka dystrybucyjne, gdzie łatwo takie gry idą, bo naprawdę totalne zatrzęsienie tych gier jest. Wredna Małpa to jest od gra, która na pewno cechuje się bardzo ładnym, wręcz prześlicznym wykonaniem tych poszczególnych kart. Grafiki są mega fajne, szczegółowe, no ale w dużej części no, chodzi o to, żeby się tych kart pozbywać, więc Kolejna gra karciana z numerkami, więc już wiecie, Septima i Wredna Małpa od portalu. Rebel. Co nam Rebel ciekawego spłatał w tym miesiącu? No, zaczynamy od tego, co już widzicie, mianowicie od gry pod tytułem Sushi Go, dziesiąta rocznica, czyli mamy tutaj klasyczną grę Sushi Go, która polega na tym, że macie draft, zatrzymujecie sobie jedną kartę, podajecie dalej karty po to, żeby sobie zrobić jak najlepszy zestaw. Tym razem bardziej dopicowane, co widzicie, bardzo ładne zestawienie tych kart i gry, które właśnie na dziesiątą rocznicę gry zostało skonstruowane i możecie sobie to kupić. Tutaj widzę jakieś takie drewniane, fajne pudełeczko, z chęcią coś takiego przytulę. Następna rzecz odnosząca się do bardzo fajnej gry strategicznej, która nie mam pojęcia, czy jakąś dużą karierę w Polsce zrobiła. Ja Ganges bardzo lubiłem, a teraz mamy Ganges Karty i Karma, czyli po prostu jest to gra, która będzie odnosiła się do <clears throat> tej gry. Są to karty podwójne, z jednej, z drugiej strony będziecie mieli tam różne rzeczy i po prostu chodzi o to, żeby zrobić sobie takie elementy wynikowe z tych poszczególnych kart, żeby uzyskać jak najlepszy efekt dla siebie. Więc rzeczywiście proste, karciane i ja takie rzeczy po prostu lubię. Następny temat jest to dodatek do gry pod tytułem Abyss. Jest to taki dodatek typowo karciany, w których mamy karty lordów, nie lordów. Jeśli ktoś lubi Abyssa, to zdecydowanie sobie coś takiego nabędzie, szczególnie jak będzie robił zakupy sobie gdzieś tam w sklepie. Taki dodatek dwadzieścia osiem pięćdziesiąt w sugerowanej cenie detalicznej. Proszę, walentynki jest premiera, no to nic tylko z miłości do Abyssa można sobie to nabyć. No i tutaj taki pierwszy standalone od Rebela, taki nowy, niezwiązany z innymi markami, które znamy, no to jest gra pod tytułem SETI, czyli taka troszeczkę bardziej skomplikowana już gra, którą będziemy Wam za jakiś czas pokazywać w Trollu, w której Waszym zadaniem będzie znalezienie w tej ekonomicznej tak naprawdę grze życia poza naszą planetą piękną. Czy Wam się to uda, czy nie? Pewnie raczej tak, ale zanim do tego dojdziecie, to trochę Wam to zajmie. Następna rzecz to Azul Pojedynek, gra w układanie mozaik w dwuosobowej odsłonie, czyli słuchajcie, no Azula, jak nie znacie, no to siedzieliście przez ostatnie dziesięć lat pod kamieniem. Azul ma swoje cztery wersje, chyba że dołożymy te, które odnoszą się do pierwszej części, tylko są wydaniami okolicznościowymi, no to wtedy jest więcej. A tu proszę, Azul Pojedynek, czy to będzie odcinanie od kuponów, o popularności tej gry, czy może jednak coś ciekawego, nowego? Na pewno Wam w trollu pokażemy. Następna rzecz, dodatek turbo widzenie tunelowe. Sorry, to trochę <laughs> wygląda, jakby ktoś był na podwójnym gazie i miał widzenie tunelowe. Ale dobra, turbo widzenie tunelowe jest to gra, w której dostaniecie dwa nowe tory i właśnie w jednym będziecie mogli tam jeździć sobie na tak zwaną Teslę, czyli po prostu pojedziecie sobie za kimś i szybciej pojedziecie i będzie Wam dobrze. I wszyscy posiadacze Tesly teraz mnie nienawidzą jeszcze bardziej, ale to po prostu widzę na ulicy, jak <laughs> robią, więc Kolejna rzecz, czyli gra pod tytułem Jungo. Prosta gra niełatwych decyzji, czyli kolejny element rozwinięcia fantazji wydawców na temat gier liczbowo-karcianych. Jeśli takich gier Wam jeszcze nie brakuje lub po prostu nie macie, to proszę, może gra Jungo będzie dla Was takim tytułem, który wypełni pustkę w Waszych sercach i Waszych kolekcjach. Następna rzecz, a dokładnie dwie takie same, dodatek do Wędrujących Wież. Jest to zestaw mini dodatków, łącznie tych dodatków jest dwanaście, ale Rebel postanowił je podzielić na dwie części i macie tu sześć, tu sześć, więc łącznie dwanaście, za dwadzieścia trzy siedemdziesiąt pięć jedno i drugie. Zobaczymy, ile to będzie chodziło, kiedy już to się pojawi w sprzedaży. No i ostatnia rzecz dla tych wszystkich, którzy są fanami Star Wars Shatterpoint, Mądrość Rady Ki Adi Mundi, czyli zasadniczo jest to po prostu figurkowy dodatek do Star Wars Shatterpointa. Jeśli wniknęliście w ten system, no to z tego faktu się bardzo wybitnie cieszycie, że kolejne rzeczy do tej gry wychodzą. Rebel jeszcze napisał mi o takiej jednej rzeczy, mianowicie Doble Eco, ale nawet na stronie tutaj wydawnictwa Rebel nie byłem w stanie znaleźć czegoś takiego, że coś takiego się pojawi, w jakiej formie, więc być może tutaj prace nad wersją opakowania jeszcze trwają lub po prostu tego jeszcze tam gdzieś nie zrobili. Ale zasadniczo jeszcze mają zamiar wydawać Doble Eco, czyli pewnie jest to zwykłe Doble, tylko jakaś tam eko wersja. No, takie rzeczy od Rebela w tym miesiącu. No to na zakończenie przechodzimy sobie do tych rzeczy, które na GameFoundzie będzie można sobie już lub już można w lutym zafundować. Trochę takich taktycznych rzeczy nam się pojawiło, no ale spokojnie, nie uprzedzając faktów, zagłębiamy się w informacje, które zgromadziła dla Was Justyna, a ja po prostu Wam przekazuję. Justyna, jak zwykle serdecznie za to i za pomoc dziękuję. Zaczynamy sobie od pierwszej gry, Earth Under Siege, straszna sprawa. Do tego wszystkiego mamy dodatek Nemesis Expansion i muszę Wam powiedzieć, że jest to gra, o której jakoś niespecjalnie dużo wiedziałem i zrobiła na mnie wrażenie samym wykonaniem. Obejrzałem sobie jakiś taki fragment filmu. Tutaj zachęta, że oczywiście porównanie do X COM, ponieważ jest to taka, wiecie, taktyczna gra, w której będziemy sobie mieli różne scenariusze, mieli swoją ekipę, którą doposażamy i po prostu będziemy się lali na planszy w tej taktycznej grze. Ja po prostu takie rzeczy lubię. Z tego co widziałem, nie będziemy skupieni tylko w jednym miejscu, nie będziemy się nawalać, tylko po prostu będziemy po tej planszy bardziej porozrzucani. Następna rzecz, czyli Massive Darkness Dungeon of Shadow Reach, czyli kolejne odniesienie do Massive Darkness, można powiedzieć taki popularny dosyć tytuł, dosyć szybko ufundowany, Kamon go prowadzi, więc to już jest takie troszeczkę bardziej odcinanie od kuponów popularności tej gry, no ale jakoś tą popularność trzeba było zrobić. Massive Darkness kolejny do ufundowania. Gra, którą Wam pokazywałem, czyli kolejna taktyczna gra, która się no, nie toczy tylko na jednym poziomie, ale włącznie maksymalnie na trzech. Wystartowała polski wydawca to robi, czyli Czacha, aczkolwiek tutaj widzę, że cel był, aczkolwiek tutaj raczkuje, dziewiętnaście dni zostało, no i na razie jest tylko czterdziestu sześciu wspierających. Jakbyście byli zainteresowani tym projektem, no to zobaczcie, co to jest, recenzja na kanale już siedzi. Następny też taktyczny pojedynek, tym razem taki troszeczkę bardziej w klimatach azjatyckich, Win or Die, czyli jest to tytuł, gdzie znowu będziecie mieli różnego rodzaju jednostki, całą masę kart do nich, różnego rodzaju miejsca, w które będziecie mogli sobie jeszcze wpaść na tej planszy i po prostu będziecie się napierniczać, czyli taki dosyć agresywny ten GameFound w lutym. No i rzecz, na którą totalnie czekam, e, mianowicie jest to Star Trek Ascendancy The Final Frontier, e, czyli jest to Czyli jest to gra, w której będziemy mieli klimat nasz Star Trekowy, będziemy mieli całą masę, o proszę, ha, do odkrywania, do eksploracji, do bicia się oczywiście i sporo, sporo dobra dołączonego, nowe frakcje, czyli właściwie wszystko to, co w Star Trek Ascendancy było, tylko więcej. Wszystkie dodatki łącznie z Borgami, no, no odkładałem, więc jak się pojawi, na pewno sobie coś takiego nabędę. Następna sprawa to gra, której jakoś specjalnie dużo sukcesu nie wróżę specjalnie, mianowicie Don't Look Back, The Horror Miniatures Game, i muszę powiedzieć, że no tak amatorskiej kampanii dawno nie <laughs> widziałem zrobionej. No i zresztą ta sama gra wygląda trochę, jakby tak była sklejana w, w Paincie, aczkolwiek no, mamy sobie psychopatę i mamy ludzi, którzy się będą przed nim bronić, czyli też taki popularny motyw ostatnio w grach planszowych, aczkolwiek wykonanie, no chyba nie wiem, czy um, da radę to zrealizować, aczkolwiek może się mylę. No i ostatnia rzecz, czyli gra, jak na początku ją zobaczyłem, to z takimi ludźmi z odwróconymi rożkami po lodach na głowach, a tu bardzo proszę, dowiedziałem się też, że Blasphemous, tak to się chyba czyta, jest to podobno jakaś popularna gra komputerowa. Tutaj nawet jest taki fragment tej gry, gdzie po prostu się będą napierniczać, a sama gra wygląda w ten sposób, że mamy dużą planszę, proszę, nawet kręcące się elementy, mamy taką dużą planszę, po której będziemy łazić, mamy nasze jednostki, które będziemy rozwijać. Matko, kiedy ja do tej planszy dojdę, bo będę gadał, gadał i w końcu Wam planszy nie pokażę. Bardzo proszę. Jest taka bycza plansza, którą będziemy odwiedzać, będziemy eksplorować ten świat, będziemy się oczywiście tłuc, będziemy rozwijać postać, czyli coś, co e, można powiedzieć lubicie, aczkolwiek ja gry komputerowej nie znam, e, więc chemii jakoś specjalnie z tą grą nie czuję, ale doceniam fakt bardzo ładnego wykonania. No i właściwie na razie tyle o tej grze samej mogę e, powiedzieć. E, więc sporo takich e, agresywnych <laughs> treści e, na GameFoundzie, no i oczywiście mój wyczekany e, totalnie Star Trek Ascendancy, którego strasznie, strasznie e, chcę wesprzeć. Zresztą nie tylko ja, szesnaście tysięcy trzysta dwadzieścia trzy osoby obserwują ten projekt. Ile osób e, ten projekt rzeczywiście wesprze, no to oczywiście e, czas pokaże. O, Takie cuda Wam przedstawiłem, które będą w lutym. Mam nadzieję, że wszystko sobie już poskładaliście, odkładaliście, już wiecie, co sobie wesprzeć, ewentualnie kupić. Piszcie w komentarzach, która gra Was najbardziej zainteresowała. Na pewno może być to elementem, który będzie może nie decydował, ale przechyli szalę decyzji, jeśli ktoś będzie za jakąś grę czekał. Ja w Pax Hispanikę absolutnie tutaj wchodzę, w Star Treka jak najbardziej też wchodzę, na Cyklady bardzo mocno czekam, na Septimę od portalu, na Seti, chociaż Seti już znam, więc trochę, trochę tych ciekawych rzeczy jest w lutym. A na co Wy czekacie? Z tym pytaniem Was zostawiam i życzę Wam miłego dnia. To tyle na dzisiaj, do następnego razu. Trzymajcie się. Hej! Jeśli podobał Ci się ten lub inne moje materiały, rozważ zostanie patronem kanału Game Troll T V. Specjalne streamy, spotkania, dedykowana grupa i wiele więcej. Zapraszam.